Chciałem wam dzisiaj opowiedzieć o dwóch pieczęciach. W czasach starożytnych pieczęć znaczyła jeszcze coś dużo więcej niż dziś. Dzisiaj to jest jakieś potwierdzenie jakiegoś tam urzędu czy osoby, jakiegoś tam pisma. Pieczęć stanowiła w czasach starożytnych znak własności, że jakiś wielki władca coś opieczętował, to znaczy, że to jest jego, nie wolno tego ruszyć, a kto by tę pieczęć złamał, będzie miał z nim do czynienia, no w domyśle poniesie śmierć. Pierwsza pieczęć, taka no, znana z Ewangelii, to jest ta, która się znalazła na grobie Jezusa. Możemy o tym zobaczyć 27 rozdział Mateusza, 66 werset. Poszli więc i zabezpieczyli grób, pieczętując kamień, czyli ten ciężki kamień, którym zatoczono wejście do wykutego w skale grobu, pieczętując kamień i zaciągając straż, czyli jak gdyby podwójne zabezpieczenie. To była pieczęć rzymska, pieczęć Cezara, czyli najwyższego władcy tamtych czasów. Co się stało za chwilę? No oczywiście, nastąpiło zmartwychwstanie. Nawet nie sam Bóg złamał pieczęć Cezara, ale jak czytamy w 28 rozdziale, anioł pański, wysłannik Boga, złamał pieczęć Cezara. To pokazuje, że nad władzą Cezara daleko, daleko wyżej jest władza Boga. No można już sobie z tego wyobrazić, gdzie Bóg ma władzę Cezarów, takich wszystkich autorytarnych dzisiaj władców, Putinów, Xi Jinpingów i tak dalej. Ale ja teraz o innej pieczęci chciałem wam powiedzieć. Otwórzcie sobie list do Efezjan i tam w pierwszym rozdziale, w 13 wersecie zapisane jest, co następuje. Zostaliście zapieczętowani obiecanym Duchem Świętym, który jest rękojmą dziedzictwa naszego, aż nastąpi odkupienie własności Bożej ku uwielbieniu chwały Jego. Jeśli jesteś chrześcijaninem, masz na sobie pieczęć Ducha Świętego, pieczęć Boga. Jesteś własnością Boga i nic nie może tego faktu zmienić. I to jest na Jego chwałę. Żebyś pamiętał, pewność zbawienia to nie jest pycha, to jest na Jego chwałę.